Cześć. O, niedziela, mówię, nagram coś. Nakrapianego już nie ma. Latał, latał i się wylatał i już jastrząbek sobie nakrapianego chapnął. Chyba, bo sprzątałem i tak przez okno tutaj patrzę przez to okienko od wiedeńskich, mówię, co one takie, co one się tak patrzą w górze, a ten nakrapiany się zrywał. I jak wyszłem, to już tylko widziałem na takim pułapie, jak za nakrapianym Jasiu. Zdążyłem wystrzelić, ale znikły mi. Nie wiem. Zdrygnął się ten jastrząb, ale myślę, że go tam albo go wygonił, ale po paru minutach przyleciał, na, też na wysokim pułapie, ja już nie wiem, czy to ten, czy nie ten. To jak przypierdzielił w pocztowe tam za tymi drzewami, ale z takiego wysoka skrzydełka złożył jak rakieta jakaś. Fajnie to wygląda, ale ja to już mam, mówię, dosyć tego.
A kiedy butelkę była ten. Ecoła była.
Już nawet radości nie ma z tego wypuszczania, bo to przecież jak to wypuści się, to one się tylko w górę patrzą i popłoszone. Lotny, nielotny, z dachu weźmie lotny gołąb, weźmie w powietrzu i o. Ja nie wiem, czy u was też tak jest. U mnie to już nawet ci, co mają pocztowe, to przekląć chcą, bo pamiętacie tego, tego Budapeszta z tamtego tygodnia, co do mnie przyleciał? To wypuściłem go, no to został, no to go wieczorem złapałem z powrotem do klatki i go wypuściłem w pracy. No to ile tam? Z trzy kilometry? Przychodzę z pracy, siedzi, o, tak jak ten srebrniak. Tu na rancie. Patrzę przez okno, jak jastrząb zapierdzielił w niego, to... Ale uratował się. Chodził, chodził, jeszcze do kolegi zadzwoniłem, usiadł. Samica, ta gołębiarz. Nie złapała.
Do kolegi zadzwoniłem, rozmawiałem, ale z pięć minut minęło, to z powrotem po niego przyleciała i już na pusto nie odleciała, tylko z Budapesztu. No. Cały tydzień były zamknięte, mówię, nie będę wypuszczał, bo się znorowią. O, moja wajszwanczka czarna, mamuśka. Fajne te wajszwance. No. Kiedy? Wczoraj nie wypuszczałem, bo padał deszcz, o, tylko się patrzą w górę. Kropka jakaś. Macie, jakie nerwowe. Może, może się uratował, bardzo lotny był ten wajszwanc to. I ten. Nie wiem, na półtorej godziny wypuściłem przedwczoraj. To też pilnowałem. To przecież się nie da bez pilnowania. Nie, kolego, jastrzębie łapią, nie?
Tak.
Widziałeś jastrzębia?
No, tak. Widziałem w przedszkolu. Był.
Tak, w przedszkolu widziałeś.
No. I dzisiaj w przedszkolu. Nie, nie dzisiaj, tylko wczoraj. Byłem w przedszkolu. Był.
I co, Adaś? Łapie gołębie jastrząb, co?
Tak.
Czy gołębie jastrzębia łapią?
Ja sol łapię gołębie.
I co, tata jest wtedy zdenerwowany, nie?
Tak.
Czy smutny?
Smutny.
No, smutny. No i tak to jest. A pokażę wam ciekawostkę. Weszło do kolegi. O, mój siwek jest. Weszło do kolegi. A, co to taki obraz rozmazany? E, takie coś. Nie wiem, czy to jest dobre. Jakiś Budapeszt chyba. O. Takie małe. Leć. Wypieprzaj stąd. O, to chyba ten. Jak to są ten? O. Patrz, jak się boją. Jak się boją. O, poszła. O, Rumun. Rumunka. Gdzie ona? O, z moim tym. Wajszwancem. Siwym. Ta Rumunka tam. Nagramy. No, takie coś tam do pocztowych wlazło i takie bystre.
O, tam idzie chyba. Nie. Już tu te Budapeszty. Ale lotują ludzie to. O, idzie tutaj. Zobaczcie. O. Boj. <laughs> No, dach jak magnes. No taki łepek ma. O, już będę miał parkę. Nie wiem, to chyba Rumun, nie? Mówię nakrapianego sparze, to nie będzie uciekał, ale ten. Bo to szło też u znajomego w parę dla pocztowych. No mój już się tym zainteresował. Z tamtego roku. Samiczka, nie wiem, czy ładne, czy... Znajomy mówi, że do młodych pocztowych to górą przyszło, ale mówi wysoko. I ciekawy gołąb, no. Jaki malutki według tego. O, gdzie on? No, niech se lata. Jastrząb się tym zajmie. O. Trochę wiedeński, mówię, sprzątałem. Ale wyskoczyła z klatki. No chciałem, chciałem spokojnie z bliska im wam nagrać ją. Spokojnie chciałem ją wam pokazać i wypuścić, a widzieliście, jak wyskoczyło. Eh. Dobrze, niech się siwy cieszy. Jakie to jest. Jastrząb tego nie wygoni, to... To ja tu wam chciałem jeszcze pokazać. Ale widzieliście, jak się boją? Ona tu wodę. Wodę już można wylać. Widzieliście, jak się boją ciemnego u mnie, jak dzikie wyskoczyło, to myślały, że jastrząb wpadł znowu. I ten ostatnie młode się powylęgały. Na strychu to już nie ma. Z wiedeńskich to z wiedeńskich to jeszcze jest tych bit. Tu powychodziły dzisiaj jakieś, nie wiem.
Jak się kuźwa wszystko tylko patrzy. Wszystko się tylko patrzy. No to tam nagram kiedyś filmik, jak, jak tam se żyją. Może tylko o widymach. Nie wiem, wiedeńskie to też już takie posrane tu siedzą. O, takich młódków powychodziło też dużo. A, tu młoda, jak się pierzą ładnie. O, tu cały biały. Jest tego. Nie, mały. A ten fajny. Tu są fajniuchy. A i tam się jedne wylęgły i tu się wylęgną. I, a reszta to na sztucznych siedzi. A właśnie, muszę pieskowi dać. Od wiedeńskich i tak zacząłem sprzątać. Mówię, jeszcze wypuszczę. Ten, raczej posprzątam te gniazda, powywalam srebrniakom. Czarne tam widzicie? Na półce. Gniazdo sobie zrobiły. Jajko zniosło, ale tam oczywiście tam jajek to już. No i tutaj jest co? Też już kilka młodych jest tam w półkach i nie ma co pokazywać. Młode, młode i po młodych tam. Koniec tych młodych. Ile to można? O, kapciata jest, jeszcze żyjesz. Nic jej nie urosło. Napić się piwa. Ostatnia raca. Muszę jutro kupić. Się pieprzony, a myślę, że nie złapał tego gołębia. Zobaczymy. Mógł wygonić, bo przypuszczam, że to ten sam jastrząb przyszedł w te pocztowe z dużej wysokości. Pierdzielnął. No schodź ty, Rumunko. Ale barwę ma taką. Taka ciemna, brudna, siwa.
Czarny krzyżak wyszedł na dach. A tak to to nawet... O, już się patrzą. Zobaczcie, zobaczcie, patrzcie. O. Tylko się patrzy. No takie są popłoszone, że normalnie no... Szok. Już ludzkie pojęcie. O, zobaczcie to, co robi. Zaraz się zerwie. Tak skrzydełka. O, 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 o. Patrzcie, patrzcie. O. To to widać, że jest lotne. Zobaczcie, patrzcie. Eee. Maszyna. Kolega myślał, że to Wajszwanc, bo mówi: Wajszwanca złapałem, ty to takie masz te siwe. Fajny łepek, oczko białe. Widać, że to dzikie jest. Ach, ale patrzcie, jakby ją dach trzyma, chce się zerwać. Zobaczcie na tego gołębia, co on robi. O, ale się boją. No, no to pójdzie. Nie wiem, już mam normalnie. Widzicie, jakie dzikie dzikusy. Rumuny to Rumuny. No to fajne wyszło. Z haberkowym ogonkiem. Chyba na jedno piórko wylotka taka. To się kuźwa. Jest tych koków. Dobra. Tyle. Pogawędka o jastrzębiach. Napiszcie w komentarzu, czy ta Rumunka to jest Rumunka, czy to ładne, czy brzydkie, bo ja to tamtego nie znam się na tym. A może kok? O, zerwało się.
Już idzie, idzie. Zobaczcie. <laughs> Dobra. Na razie, pozdrawiam wszystkich.